Siemanko, sypiemy dzisiaj nawozy na pszenżyto. Naszym nawozem jest to saletra amonowa, 34 azotu ma. Normalna, zwykła, nie jest żadna powlekana. Sypiemy na 18 metrów, bo takie mamy, takie mamy ścieżki. 13,5 na godzinę średnio jedziemy, 450-60 obrotów na wałku. Zobaczcie, terminal nam ładnie rysuje, ręcznie to trzeba robić, ale nam fajnie rysuje. Teraz troszkę zjechałem, to mówię, to mi takie 10 cm już to jest i tak, zobaczcie, centymetr, dwa różnicy mamy. No jest to pszenżyto ozime, mówię, dawka jaką sypiemy to jest 150, około 150-140 kg na hektar. Zobaczcie, nie wiem, czy będzie widać, jak to ładnie sobie sypią się granuleczki. No i mówię, i jeździmy, jeździmy Claasem naszym Arionem nowym. Zobaczcie tutaj, jakie mamy spalanie tak z nawozem, jak jeździliśmy gdzieś na postoju, jak stał, bo serwisanci jak byli, to ciągnik się cały czas palił. Zobaczcie, to macie 8 litrów na godzinę średnio. Mówię, i to jest najwięcej w takim transporcie gdzieś z rozsiewaczem, z opryskiwaczem oraz z przyczepą, którą jechaliśmy. Już nam się świeci rezerwa, będzie trzeba dzisiaj jechać zaraz dolać. Na 15 hektarów, na 12 hektarów tutaj sypiemy, bo mamy całe, wszystkie boki i poprzeczniaki dookoła objechane. Całe boki mamy dookoła objechane, ze względu, że sobie jak nam zostało trochę z rzepaku, to chcieliśmy, żeby tutaj tylko na raz rozsiewacz, przyjechać z rozsiewaczem na raz. Więc z tego byliśmy na pewno zadowoleni. Tu już sobie tak wyłączymy to. O. Trochę trudno mi nagrywać jedną ręką, drugą ręką robić, ale jakoś damy radę. No właśnie, to pszenżyto jest strasznie rozkrzewione, dosyć gęste jest. Przejazd sobie malujemy i otwieramy. Już przepraszam. Mówię, jest dosyć gęste, jak widać, jest rozkrzewione, już ma świeży liść, nawet dwa na niektórych jest z tego roku, a mamy 20 lutego jakoś jest. I mówię, no naprawdę no, nie ma na co czekać, już wszyscy w Polsce i nie tylko, i tutaj u nas w okolicy też sypią. My jednak tydzień temu wygraliśmy na tym, że w ładną pogodę fajnie się rozsiewało. Tempomacik sobie tutaj na dwójeczkę włączyliśmy, 13,5, na jedynce mamy 13. Boję się, że mi zabraknie. O, zobaczcie, no teraz 20 cm brakuje, ale nie wiem, jak zjadę kawałek, to pewnie będzie teraz więcej. Ale to jest, mówię, mniejsza z tym. Też było tu siane na GPS-ie, nie wiem, dlaczego tak wychodzi, może sygnał inny, dlatego gdzieś tam oszukuje.
I dobra, to by było chyba na tyle. Jak będę jeszcze gdzieś wjeżdżał w jakieś pole, to najwyżej wam nagram coś. Mówię, suchutko jest, nic się tutaj ciągnik nie kopie. Nie kopie. Tu musimy ładnie zjechać obok słupa, objeżdżamy sobie. Z opryskiwaczem będzie gorzej, ale damy radę. Serwisanci wczoraj byli, naprawdę tą antenę nam przestawili. Sami powiedzieli, że to nie jest tak, bo przyjechali inni, poprawiali, na szybko nam docinali blachę i zamówili już oryginalną, jaka powinna być. Kable poprowadzili, zobaczcie, tu żadnych kabli nie ma, jeden kabelek jest ładny w oplocie tylko. Naprawdę jestem zadowolony. I skrzynię skalibrowali, cały ciągnik jest skalibrowany. No i chodzi to o wiele lepiej, dużo lepiej chodzi niż wcześniej. Po prostu serwis a serwis. Niby jedna firma, a wiecie, jak to jest. Każdy z Was raczej to wie, jak jest. Dobra, to by było na tyle. Jeśli macie jakieś pytanie, to zadawajcie i pamiętajcie, subskrybujcie, dobijamy 1000 subskrypcji i będą live'y z pola cały czas, jak coś robimy. Siemanko, hej!